Cześć siemanko wszystkim, ja nazywam się Olo, witajcie w kolejnym materiale na tym właśnie kanale. Witam was w takim materiale krótkim. Jest to materiał taki półminutowy, ponieważ wyjeżdżam. Wyjeżdżam dzisiaj, wracam w niedzielę, jedziemy się ze znajomymi spotkać od ponad pół roku tak naprawdę, niecały rok tak naprawdę nie widzieliśmy się, więc jedziemy się spotkać. Dzisiaj dostałem właśnie o 12, dostałem praktycznie informację, że wyjeżdżamy, no i jedziemy się właśnie spotkać, także od razu tutaj nie namyślaliśmy się za dużo, nie myśleliśmy dużo, tylko od razu wszyscy się zgodzili i jedziemy się spotkać, także live'ików nie będzie przez 2 dni, wracam w niedzielę, więc w niedzielę wyczekujcie informacji na temat live'a, ale powinienem się pojawić w godzinach takich 17-18 raczej na live'iku, także życzę wam miłego weekendu, mam nadzieję, że tutaj będzie dopisywała aura, fajna oczywiście pogoda i miło spędzicie weekend. Ja jadę też troszeczkę odpocząć i ze znajomymi się spotkać. Także do niedzieli, siemanko. O, wyszło więcej niż pół minuty, tylko minuta. Nara, to do niedzieli. Siema! <laughs>